Spróbujmy teraz rozbić tą macierz na części pierwsze i zajrzeć do jej serca, czyli kontrolera. Już od góry widzimy, że mamy różnego rodzaju zabezpieczenia samego hardware'u, wiatraki, radiatory, a następnie mamy kontroler i karty sieciowe, dodatkowe chipy do zarządzania. Akurat tutaj bardzo dużym wyróżnikiem u Huawei'a jest to, że wszystkie chipy, tak jakby cała ta produkcja jest autorska Huawei'a. Pierwszym chipem oczywiście jest serce Kunpeng, czyli CPU procesora. Warto zaznaczyć, że jest to architektura wielowątkowa, wielordzeniowa. Jeśli spojrzymy na tego typu rozwiązania, standardem są 4, 8, 10, 12 rdzeni. Tutaj zaczynamy rozmowę od 32. Z jednej strony można pomyśleć, że się to przekłada na wydajność całego rozwiązania, ale ja bym powiedział, że bardziej na stabilną i wygodną jego pracę. Czyli jeśli weźmiemy pod uwagę, że jest to rozwiązanie redundantne, czyli gwarantuje nam ciągłość pracy w przypadku awarii któregoś z komponentów, często musimy liczyć się z tym, że również obniży się wydajność. No, tracimy jeden kontroler, no to z automatu wydajność, czy to w ilości operacji na sekundę, tak jak odczyt czy zapis, bądź też transmisja danych, powinna spaść o połowę. Tutaj do tego nie dopuszczamy. Kontrolery są zwymiarowane w taki sposób, żeby nieważne przy jakiej awarii one zapewniły nam komfort pracy. To też przeradza się przy nałożeniu na to dodatkowych obciążeń, różnego rodzaju gęste snapshoty, replikacja wewnętrzna, rekonstrukcja danych, czy też ukryte pod spodem algorytmy, które dbają o to, żeby nasze dane były bezpieczne, odpowiednio się rozkładały, a następnie były wysoko dostępne. W momencie, kiedy mamy pojedyncze wątki przeznaczone na każdy z tych procesów, mamy bezpieczeństwo i gwarancję wysokiej stabilności pracy takiego urządzenia. Następnie, kiedy przejdziemy do kolejnych chipów, tak jak oczywiście zarządzanie, czy też w każdym z dysków Huawei'a, każdy z nich jest również autorskiej produkcji Huawei'a, mamy również tam chipy, które dbają o odpowiednie obłożenie komórek flashowych. Ale to, co mnie osobiście bardzo zaskoczyło przy wprowadzeniu tej wersji V6, to dwa elementy Z jednej strony można powiedzieć sztucznej inteligencji, ale na pewno jest to swego rodzaju nowość przy obsłudze i takim quality of service danych. Jest to tak zwana karta sztucznej inteligencji z kolejnym chipem, który dba o to, aby nasze dane były, może po raz kolejny się powtórzę, wysoko dostępne, ale zamysł jest taki, że poprzez wewnętrzne algorytmy macierz bada, jakie dane częściej użytkujemy. Do tej pory administrator musiał tego typu procesy ustalać ręcznie poprzez właśnie quality of service, czy też poprzez tirowanie tych danych pomiędzy różnymi nośnikami. Tutaj o tirowaniu w ogóle nie mówimy, ponieważ mamy ten najwyższy poziom all-flashowy. Jednakże no, nadal mówimy o dyskach. W momencie, kiedy taka sztuczna inteligencja jest w stanie zbadać metadane oraz z czego najczęściej po prostu korzystamy, jest w stanie od razu zainicjować taki proces i zapisać je po prostu w cache'u. Co za tym idzie, takie dane będą dostępne już z poziomu kontrolera i nie odwołujemy się do dysków, do których oczywiście również mamy szybki dostęp. Kolejnym elementem, jako że mówimy tu tutaj o rozwiązaniach NVMe, jest skalowalność. Mówimy tutaj o inteligentnych półkach, które mają osobne procesory dbające o integrację i bezpieczeństwo danych w ramach półki. Co za tym idzie, w przypadku jakichkolwiek awarii czy też rekonstrukcji, które obciążają kontrolery, tutaj czegoś takiego nie mamy, ponieważ to półka dba o bezpieczeństwo dysków, czy też po prostu pracę całego rozwiązania. Jeśli przyjrzymy się samej mocy obliczeniowej, którą gwarantują nam procesory w kontrolerach, a zarazem dyski NVMe, możemy się zastanowić jakby od strony takiej czysto technologicznej. W momencie, kiedy mówiliśmy o dyskach magnetycznych, ilość operacji, którą per dysk mogliśmy wykonać, oscylowała w granicy 100, nawet do 200 w przypadku rozwiązań SAS 15K. Nie było możliwości, aby dokonać kolejnego przełomu wydajnościowego w ramach tej technologii, stąd też powstały dyski SSD, które są wolne od wszelkiego rodzaju elementów obrotowych, co za tym idzie, są mniej awaryjne, ale skupiając się na samej wydajności, przy nawet podstawowych takich dyskach SSD mówimy o wydajności na poziomie 10 tysięcy takich operacji, co już jest stukrotnym przeskokiem, a to są podstawowe dyski SSD. Tutaj mówimy o architekturze NVMe, która może nawet osiągnąć 50, a nawet więcej tysięcy IOPSów per sam dysk.
Jeśli pójdziemy tym tokiem myślenia, w rozwiązaniach z 20 takimi dyskami możemy liczyć nawet na milion IOPS. Jednakże często takim ograniczeniem nie są dyski, ale kontrolery. Tego niestety nie przeskoczymy. Stąd też różnego rodzaju producenci, jak Huawei, wpadli na pomysł, w jaki szerzej wykorzystać tą moc obliczeniową, czyli jakie nałożyć dodatkowe wartości, czy też funkcjonalności, które wspomogłyby nasz biznes nie tylko pod względem wydajności, ponieważ to jest jeden z wielu czynników, który wpływa na tą wysoką dostępność i ciągłość utrzymania biznesu.